Ciekawostka numer 1. Khabib, jego ojciec oraz trener otwarcie mówią o wadze Rosjanina w poszczególnych etapach przygotowań do walki. Na roztrenowaniu jego waga wynosi 85 kg. Gdy przygotowuje się do walki, waży między 79,5 a 81 kg. Na tydzień przed ważeniem zaczyna zbijać wagę do 78 kg na 6 dni przed ważeniem, a potem do 76,5 na 5 dni przed ważeniem i tak dalej, aż do osiągnięcia limitu kategorii lekkiej, czyli około 70,5 kg. Dzień później na walce waży już około 80 kg. Ciekawostka numer 2. Jimmy Manuwa w 2002 roku został skazany na karę więzienia za włamanie. W 2003 wypuszczono go. Ciekawostka numer 3. Istnieje organizacja, która nazywa się tak samo jak jeden z największych portali o MMA, MMA Rocks. Federacja MMA Rocks zorganizowała dwie gale, pierwszą w 2012 roku w Brazylii, a drugą w 2013 w Argentynie. Nie walczyli na nich żadni zawodnicy znani szerszej publiczności. Ciekawostka numer 4. Menadżer m.in. Khabiba Nurmagomedowa czy Kamaru Usmana, Ali Abdelaziz w latach 2004-2007 stoczył 4 walki w formule MMA. W debiucie zwyciężył przez poddanie, natomiast 3 kolejne pojedynki przegrał przez poddanie. Ciekawostka numer 5. Narkun przed walką z Wójcikiem w 2017 roku stwierdził, że jego przeciwnik walczył z samymi ogórkami. Nie spodobało się to jednemu z byłych rywali Wójcika, a mianowicie obecnemu zawodnikowi UFC Michałowi Oleksiejczukowi, który wyzwał do pojedynku Narkuna takimi oto słowami. Tomasz Narkun, jeżeli twierdzisz, że Marcin Wójcik walczył z samymi ogórkami, to zapraszam cię do tańca. Po twojej konfrontacji z Marcinem na KSW Koloseum możemy sprawdzić swoje umiejętności nawet na mojej wsi. Szanuję cię jako sportowca, ale obrażanie zawodników publicznie, tych, którzy ciężką pracą dochodzą do sukcesu, jest niesmaczne. Swoją wypowiedzią obraziłeś wielu znakomitych sportowców. Marcin to bardzo dobry zawodnik i całe szczęście, że o wynikach naszych starć decydują umiejętności, a nie słowa. Do pojedynku między Narkunem a Oleksiejczukiem ostatecznie nigdy nie doszło. Ciekawostka numer 6. Anderson Silva jest zawodnikiem, który wygrał 16 walk z rzędu w UFC, co jest rekordową liczbą zwycięstw pod rząd w tej organizacji. Warto dodać, że Jon Jones wygrał teoretycznie 17 walk z rzędu, jednak drugi pojedynek z Cormierem, to jest 14. wygrana, został oficjalnie uznany jako nieodbyty, ponieważ Jones został przyłapany na dopingu. Ciekawostka numer 7. Aleksander Gustafsson przed karierą w MMA pracował m.in. jako robotnik budowlany i bramkarz w klubach nocnych. Posiada także pierwszy zawodowy stopień nurkowy. Jeśli chcesz zobaczyć ponad 100 tego typu ciekawostek, wejdź na moim blogu mmapunch.pl w zakładkę ciekawostki, link w opisie. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.